Cześć, siemanko, witam Was na moim kanale Fermentuję na balkonie. Tak wiem, dawno mnie tutaj nie było, ale spróbuję to jakoś nadrobić. Zmienię trochę formułę, żeby te filmiki były szybsze, tak żeby dużo treści było mięsistej i żebyście wiedzieli, że jak wchodzicie na mój filmik, to dostajecie to, co chcecie, czyli czysty przepis, jak zrobić to, co chcecie. Będziemy robić żytni chleb na zakwasie, na mące razowej, z dodatkiem mąki zaparzanej. Proszę się nie bać, że to coś strasznego. Część tej mąki odbierzemy żytniej wcześniej i ją zalejemy wrzącą wodą. To jest właśnie ten proces zaparzania mąki. Ta część tej mąki żytniej będzie zaparzana. Da nam to taki, w teksturze chleba da nam to taki klejący się efekt. Pewnie to kojarzycie, jak kupujecie taki lepszy chleb żytni i przekroicie go, on jest taki klejący. I da nam też to, że ten chleb będzie dłużej świeży, dłużej będzie smaczniejszy. Co będziemy potrzebować do tego chleba? Mąkę żytnią razową, ja mam z Lidla, mąkę pszeniczną. Ona powinna być wysokoglutenowa, zakwas aktywny. O tym, jak się robi taki zakwas, jak się go pielęgnuje, jak się go dokarmia, jak go stworzyć, to zrobię osobny filmik, ale to nie jest teraz na to pora, bo o zakwasie to można napisać Biblię, no może nie Biblię, nie chcę tu obrażać nikogo. Dużą księgę można napisać. Drożdże, wodę, nie będę pokazywał, bo chyba każdy wie, jak wygląda woda, i sól. Chyba wszystko. No i dobra, no i przenosimy się do środka. Pierwszym etapem wyrabiania tego chleba to jest zrobienie zaczynu. Taki zaczyn nam wyrasta 15-16 godzin.
Robimy zaczyn. Wlewamy wodę, aktywny zakwas żytni. Mieszamy tak, aby zakwas dobrze rozpuścił się w wodzie. Ostatni składnik naszego zaczynu, mąka razowa żytnia. Kilkanaście sekund mieszamy razem tylko do połączenia składników. Zaczyn przykrywamy i pozostawiamy na około 16 godzin w temperaturze pokojowej. Teraz w innym garnku będziemy parzyć mąkę żytnią razową. Mąkę zalewamy wrzącą wodą i mieszamy tylko do połączenia składników. Przykrywamy i zostawiamy na następny dzień.
Nowy dzień, nowy ja. Już minęło 16 godzin. Jak widzicie, światło dzienne robi robotę w tym studio. Zakwas już nam urósł, to już będzie 16 godzina. On jak nam urośnie, będzie podwoi swoją objętość i jak się go naciska, to słuchać jak zamknięty gaz, który wytworzył się podczas fermentacji, jak on się uwalnia i słuchać to, jak tam tak syczy trochę. Mam też tą mąkę parzoną. Ona już jest sparzona, bo jak dzień wcześniej widzieliście, ja sobie ją sparzyłem.
Do zaczynu zrobionego dzień wcześniej wrzucamy wszystkie nasze składniki.
Ciasto można wyrabiać też ręcznie. Ja wrzucam do maszyny na 4 minuty na drugi bieg.
Tak wygląda gotowe ciasto. Teraz przejdziemy do fermentacji wstępnej. Ona trwa 30 minut i wymagana temperatura to około 30 stopni. Jeżeli nie mamy takiej temperatury, to możemy się posiłkować tym, że położymy ciasto wyżej. Ja daję to na najwyższą półkę w kuchni, która jest tam. Tam jest zdecydowanie cieplej. Także 30 minut w 30 stopniach. Następnym etapem będzie dzielenie formowania bochenków chleba. Ja do tego wykorzystam takie koszyczki. Podzielę to ciasto na dwie części i zrobię dwa bochenki chleba, bo z tej ilości ciasta można zrobić dwa bochenki chleba o wadze około 800 gram <laughs> lub jeden duży bochen chleba. Jeżeli jesteś początkujący, że tak powiem, albo wolisz chleb w foremkach, to można go wrzucić do dwóch takich foremek kwadratowych. Ja tutaj napiszę wymiary tych foremek i wypiec w tych foremkach. Polecam piec w takich foremkach, dlatego też, że to ciasto jest ciężkie do formowania, dlatego że tam mąka razowa strasznie nam się przykleja do rąk. Zresztą zobaczycie, jak to będę robił.
Przecieram stół czystą wodą, bo nie chcę chemii w moim chlebie.
Ja będę robił w foremkach, dlatego przed włożeniem tutaj uformowanych bochenków chleba muszę opruszyć koszyczki mąką. Żeby nie zaburzyć jakby żytności tego chleba, posypię go mąką żytnią. Jesteśmy już po tych 30 minutach i zabieramy się za formowanie ciasta. Ja sobie wcześniej maczam ręce w tej wodzie, żeby mi tutaj ładnie ta mąka odchodziła od rąk. Psikam wcześniej ladę, żeby ta mąka też się nie przyklejała do stołu. I co chwilę sobie maczam rękę w tej wodzie. Oj, mamy tu naszą kulę. Kulę przekrajamy mniej więcej na pół. Co chwilę maczamy rączki. Ja to tak robię, że zawijam do środka. To jest ciasto na mące żytniej i to jest wszystko o wiele trudniej. Tak jak trochę jak ciasto na pizzę. Zawijam do środka. Nie jest to łatwe może za pierwszym razem. Dlatego też proponuję foremki. Jak robimy foremkę, to robimy, po prostu kształtujemy w formie wałka i wkładamy wtedy, przekładamy do foremki. Tutaj się mi robi taki otwarte ciasto i próbuję później go zamknąć w ten sposób. Dobra, można powiedzieć, że jest gotowe. Posypuję obficie mąką żytnią, żeby nam się nie przykleiło do koszyczka. Ciach. To samo drugi bocheneczek, ciach.
Przykrywamy to. Ja sobie to wkładam do foliowej torby, reklamówki powiedzmy, i daję też to tam na górę, tak jak wcześniej, na meble, żeby miało cieplej. I fermentacja końcowa jakaś trwa jakieś 60 minut.
Kiedy trwa fermentacja końcowa, piekarnik ustawiam na 250 stopni, a blachę ustawiam mniej więcej po środku. Piekarnik najlepiej z termoobiegiem.
Jak widzicie, ciasto już urosło po tej naszej godzinie i nie pozostaje nam nic innego, jak wrzucić go do pieca. Pieczemy około 45 minut w 220 stopniach. Jak widzicie, ja już mam swoje dwa chlebki. Jeszcze są gorące, więc muszę je odłożyć. Taki chlebek już nam spektakularnie jakoś nie urośnie w piecu, dlatego że po prostu on jest taki zbity i ciężki i tak ma być. Co do zjedzenia, raczej nie polecam go jeść od razu, chociaż jak ktoś ma duży apetyt, no to czemu nie? Powinien leżakować przynajmniej 24 godziny, wtedy ten chleb jest lepszy i smaczniejszy. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Może się to wydawać taki chleb na zakwasie skomplikowany bardziej, może zniechęcać oczywiście, ale to tak naprawdę nie jest trudne i wystarczy, że zrobicie kilka takich chlebów i to będzie takie proste i się też czas na to później łatwiej znajduje. Poza tym teraz takie chleby są drogie, ogólnie pieczywo jest drogie, wszyscy wiemy, wszystko podrożało i taki chleb w piekarni jest bardzo drogi, a w domu możemy sobie go upiec tak naprawdę, myślę, że półtora kilo chleba mamy za, nie wiem, może 5 zł. Pozdrowionka, do zobaczenia, do następnego wypieku. Następnym razem upiekę chyba focaccię, taką prawdziwą, z małą ilością drożdży. Do zobaczenia.